Szczęść Boże. Drodzy bracia i siostry, zapraszam Was do wysłuchania bardzo ważnej informacji, przesłania, wizji. Trudno to jednoznacznie określić. Jest to wypowiedź ojca Augustyna Pelanowskiego odnośnie Polski i tego, co w Polsce obecnie się dzieje. Jest to bardzo ważne przesłanie, wydaje mi się, aktualne i z punktu widzenia nadchodzącego też nadchodzących wydarzeń, o czym oczywiście wiemy, nabiera to szczególnego znaczenia i wydaje mi się, że podzielenie się tym z wami właśnie w tym okresie jest bardzo uzasadnione. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie do wysłuchania całości.
Jezus otwiera drogę powrotu do intymnej więzi z Bogiem, który jest Ojcem. Mówi do o, o sobie, że jest bramą, że jest drogą. Daje klucze Piotrowi, ale każdy, kto chce wyjść z niewoli grzechu, musi wyjść i wejść w ramiona zawsze otwarte. A żebyśmy mieli pewność, że nigdy przed nikim się nie zamkną, On pozwolił je sobie przybić gwoźdźmi do krzyża, żeby każdy z nas był pewien, że On nigdy się przed nikim nie zamknie. Kiedy pomyślimy nad stanem dzisiejszego społeczeństwa, widzimy podobny obraz, jaki przedstawia Księga Ozeasza czy przypowieść o synu marnotrawnym. Liczy się dziś dla wielu przede wszystkim co? Pieniądz i rozpusta. Cudzołóstwo i zdobycie władzy nad innymi, by ich wykorzystywać, nadymając się własną pychą. Wchodzisz do galerii, patrzysz, młode dziewczyny biegają po galeriach, są gotowe na wszystko. Może nie za ciastko, ale za nową komórkę albo za ciucha. Nawet się oddać. A co robią młodzi mężczyźni? Zamiast adorować krzyż, czy może Najświętszy Sakrament, ikony, oni adorują, oczywiście nawet całą noc, ekrany komputerów, kalając własne oczy i ciało. A małżonkowie? Ilu z nich przeżyło zdradę i porzucenie? Kiedy się to zaczęło? Właśnie w tej decyzji. Czy Bóg jest dla mnie nudny, czy fascynujący? Co mi wystarczy? Jaka miłość mi wystarczy? Podwójne życie. Podwójne życie może by się domagało podwójnej kary, ale Pan daje szansę temu narodowi. Lecz kto będzie współczuł Bogu? Kto okaże współczucie Jezusowi nie tylko za własne grzechy, ale i tego narodu? Duch Święty zwraca się dzisiaj do was, zwierzając się z bólu serca Jezusa, z bólu serca Miriam, niepokalanej. Czy znajdzie się tu jakiś człowiek, który okaże współczucie Jezusowi? Bo może potrafimy współczuć sobie albo innym, ale Jemu? A chyba rozumiecie, że On jest mężem, który poślubił Kościół.
Nas. Mężem zdradzanym. I ci z was, którzy to przeżyli, mogą być prorokami Ozeaszami, bo wiedzą, co czuje Bóg, bo sami to przeżyli. Co czuje Bóg, kiedy jest opuszczany, kiedy jest lekceważony, kiedy jest pozostawiony. A wystarczy tylko o nim pomyśleć, że on jest nudny. I to już jest początek wielkiego odstępstwa. Jednak wbrew grzechom potrafi on pokonać wszystkie bariery i, i zawalczyć o nas. Duch Święty czeka na najmniejsze drgnienie twojego serca. Na tym świecie jest zdrad wiele. Być może ty lub nie dokonałeś tego lub nie dokonałaś takiego grzechu, ale są inni. I tego Jezusa nie ma kto pocieszyć. I temu Jezusowi nie ma kto współczuć. Zebraliśmy się dzisiaj w tej sali, żeby też rozegrać mecz, bo tu się rozgrywają mecze. Mecz zwycięski. Może o nasz naród, może o siebie samego, może o innych. Zdrad jest wiele i w tym narodzie, nie tylko w twojej rodzinie, nie tylko w twojej historii. Ozeasz wylicza w swej księdze wiele nieprawości. W czwartym rozdziale prorockiej księgi znajdziemy słowa: Efraim zaprzyjaźniony jest z bałwanami, związał się z gronem pijaków. Czwarty rozdział, siedemnasty wiersz. Więc co jeszcze nam sumienie wyrzuca? Co jeszcze nam Pan przypomina? Może nie moje albo twoje osobiste grzechy, ale tego narodu. I nie ma kto Panu współczuć. Jaki grzech? Pijaństwo. Pijaństwo, jeszcze raz pijaństwo. Nie lubimy o tym grzechu mówić. Nie lubimy się tego grzechu przyznawać. Efraim. Dlaczego nie nazwał Izrael Izraelem, tylko Efraim? Innym imieniem go nazwał. Bo to ma duży związek z alkoholizmem i pijaństwem. Kiedy człowiek się upija, on się, on inaczej to nazywa. On tego nie powie, że jest alkoholikiem. Nie powie, że jest pijakiem. On sobie lubi wypić po prostu. Słowo to oznacza dosłownie Efraim podwójny owoc, podwójna płodność. W pijaństwie człowiek chce więcej, podwoić swoją radość, chce więcej i więcej. Ale zmienia się jego tożsamość. Zmienia imię. Musi udawać, konfabulować, wypierać siebie samego, swój grzech, swoje przywiązanie do alkoholu. A jednak wbrew grzechom domagającym się powodzi, albo może kataklizmów, czy nawet wojny, czytamy dalej: jakże mógłbym cię porzucić, Efraimie, mówi Bóg, zaniechać ciebie, Izraelu. Jakże mógłbym zrównać ciebie z Adam, postąpić z tobą jak z Seboim. Zadrżało we mnie serce, byłem głęboko poruszony. Jak ojciec, który widzi syna marnotrawnego, powracającego z prymitywną motywacją nawrócenia, a mimo to wzruszył się głęboko.
Boże serce drży. Akurat mamy takie dwa dni. Wczoraj Najświętszego Serca Jezusowego, dzisiaj Niepokalanego Serca Maryi. Co za dobre sąsiedztwo. Boże serce drży. Wzdryga się przed tym, żebyśmy mieli, żeby ten naród miał ponieść konsekwencje swoich win. Czy moje drży serce ze współczucia Jezusowi? Zebraliśmy się nie tylko słuchać, ale też współczuć naszemu Panu, współczuć Niepokalanemu Sercu Maryi, współczuć Bożemu Sercu Jezusa. To nie musi być widoczne, to nie musi być spektakularne. Wystarczy prawdziwe, szlachetne drgnienie, wystarczy szlachetne nawiedzenie Najświętszego Sakramentu. Wystarczy mu powiedzieć jednym zdaniem: chciałbym ci współczuć. Wiem, co przeżywasz. I cóż jeszcze? Wyrzuca Bóg przez Ozeasza temu narodowi, nie tylko Izraelowi. W czwartym rozdziale czytamy: przeklinają, ileż przekleństw, kłamią, ileż kłamstw, mordują, ileż aborcji, kradną, ileż kradzieży w naszym narodzie, nie tylko w Izraelu. Cudzołożą, popełniają gwałty, zbrodnia idzie za zbrodnią. Dlatego kraj jest okryty żałobą. Dlatego w naszej Polsce też równie się tak dzieje, jak się dzieje. Że nikomu się tutaj dobrze nie dzieje. Więdną wszyscy jego mieszkańcy. Zarówno zwierz polny, jak ptactwo powietrzne, nawet ryby morskie marnieją. <laughs> To ma nawet konsekwencje, to ma przełożenie, że tak powiem, na naturę, na przyrodę. Ozeasz mówi, zbrodnia idzie za zbrodnią, co odsłania tę właściwość grzechu, który od razu przeradza się w następny na zasadzie efektu domina, aż w końcu grzech uznaje się za normę, bo za często się go popełnia. Dziś nie można już mówić głośno o amoralnych czynach, bo pociągnęłoby to mówcę nawet do odpowiedzialności karnej. Zastanawiające jest także, że to, co, ma dzie- co dzieje się z ludźmi, ma wpływ na środowisko naturalne. Nie będę w całości o tym mówił, ale nawet pszczelarze biją na alarm. Od kilku lat giną pszczoły na całym świecie. Szacuje się, że dwadzieścia procent owadów nie przeżyło tej zimy. Einstein twierdził, że cztery dni po wymarciu pszczół wyginą ludzie. Taki mały owad, a jaki ma ogromny wpływ na nasze życie. W ogromnym tempie kurczą się tereny podmokłe, wybrzeża morskie, rafy koralowe, jeziora. Wraz z nimi bezcenna, niezwykła, bogata często flora i fauna. Jeżeli tempo degradacji naszej biosfery utrzyma się na dzisiejszym poziomie, to wszystko na to wskazuje, że świat organizmów żywych skurczy się o dwadzieścia pięć procent, czyli o jedną czwartą gatunków w roku dwa tysiące trzydziestym. A później co będzie? Krajobraz jak po wybuchu bomby atomowej. I kto jest temu winny? Oczywiście nasze grzechy, tak mówi Ozeasz. Ozeasz nie oszczędza i mnie, nie oszczędza i kapłanów.
W czwartym rozdziale mówi tak: nikt nie powinien sądzić ani też ganić, a jednak przeciw tobie, kapłanie, skargę podnoszę. Ty się potykasz we dnie i w nocy, wraz z tobą potyka się prorok, do zguby prowadzisz swój naród. Naród mój ginie z powodu braku nauki, ponieważ i ty odrzuciłeś wiedzę, ja cię odrzucę od mego kapłaństwa. O jakie tu potknięcie chodzi? O jaką wiedzę tu chodzi? Hebrajskie określenie potknięcia, kaszal, to słowo oznacza kogoś, kto chwieje się w zasadach, kto nie jest pewny w swoich zasadach duchowych, moralnych, wiary, ma pewności w posłuszeństwie, w moralności, jest człowiekiem chwiejnym, obala to, czemu miał być wierny. Jaką to naukę może odrzucić kapłan? W dokumencie soborowym Presbyterorum Ordinis o kapłanach czytamy tak, że prezbiterzy, czyli kapłani, są więc, posłuchajcie tego słowa, dłużnikami. A tak, dłużnikami, że ja jestem dłużnikiem. Jakim dłużnikiem jestem? Czyim dłużnikiem? Dłużnikami wszystkich, aby się dzielić z nimi prawdą Ewangelii, którą się cieszą w Panu. O nic innego tu nie chodzi. O jeden dług, o dług głoszenia Słowa Bożego, o dług głoszenia homilii, rekolekcji, konferencji. Ja mam dług wobec Kościoła, muszę go spłacać. Spłacam go obficie, tak że czasem aż niektórym kręgosłupy i tyłki może nawet bolą, bo siedzą po półtorej godziny, a mnie gardło wysiada, ale spłacam ten dług. Żeby mi Pan na sądzie ostatecznym powiedział, miałeś nauczać, miałeś dawać światło, a ty ciemnoty ludziom wciskałeś, bo nie chciało ci się głosić nawet homilii, bo wolałeś oglądać mecz przez północy. Nie oglądam meczy, chociaż jestem na boisku. Ale tutaj głoszę Słowo Boże. Prezbiterzy są więc dłużnikami wszystkich, aby się dzielić prawdą Ewangelii. Chodzi tylko o głoszenie homilii, które wyjaśniają objawienie, czyli Biblię, a nie o manifestację własnych poglądów, począwszy od polityki do statystyk finansowych. Nie o to chodzi. Więc on i mnie oskarża, czy moich braci w kapłaństwie. Chodzi też o tą kapłańską odpowiedzialność w przekazywaniu nauki Kościoła, wiernej nauki Kościoła katolickiego. Znam przypadek kobiety, która potrzebowała upewnić się, że jej wątpliwości moralne dotyczące zapłodnienia in vitro znajdą oparcie w poradzie kapłańskiej. Ale ze zdziwieniem usłyszała od tego kapłana, no ja prywatnie to wiesz co, uważam, że powinnaś to zrobić, nie? Tylko nie mów o tym nikomu, nie musisz tego ogłaszać, bo Kościół tak mówi, że raczej nie.
To on się ten kapłan chwieje tutaj. On może nie wiedzieć dlaczego, ale powinien ufać Duchowi Świętemu, który przez Kościół mówi: nie rób tego. Dlaczego? Bo jeszcze nie wiadomo, jakie konsekwencje będą in vitro. Doświadczenia prenatalne mogą bardzo wpłynąć na psychikę, duchowość, konstrukcję życiową tego człowieka. To dziecko powinno się rozwijać w łonie matki. Jeśli jest poza łonem matki, rozwija się, skąd my wiemy, jak ono będzie przeżywało życie? Czy będzie szczęśliwe? Może będzie świetnie rozwinięte biologicznie, ale co będzie w jego duszy? Może zawsze będzie się czuło poza wszystkimi. Może zawsze będzie czuło szkło między sobą a innymi. Chcesz urodzić nieszczęśliwe dziecko? Bo bardzo chcesz mieć dziecko? Dziecko nie jest własnością człowieka drugiego. Dziecko się nie rodzi dlatego, bo mi się chce urodzić, bo ja chcę mieć dziecko jak lalkę. Dziecko jest darem Bożym. I ten kapłan nie rozstrzygnął tego. Wahał się, potykał się, nie znał nauki Kościoła. Tekst grecki mówi, że kiedy syn marnotrawny zastanowił się, to ten tekst grecki można przetłumaczyć dosłownie do siebie zaś przyszedłszy. Co sugeruje, że przez cały czas bycia w grzechu był jakby poza sobą. Co sugeruje wyjątkowy stan alienacji, wyobcowania, niebycia sobą. Więc on układa sobie mowę, w której rezygnuje z synostwa i chce zostać tylko najemnikiem, byleby tylko się najeść. Przyznajcie, to jest dość niska motywacja do nawrócenia, nie? Wrócę do kościoła, wrócę do Boga, no bo mi jest źle, bo mi jest ciężko, bo grzech rzeczywiście jest katastrofalnym stanem dla człowieka. Tu nie ma tak, że wrócę, bo chcę pokochać, chcę wynagrodzić, chcę kochać Boga. Syn marnotrawny mówi, wrócę, ponieważ chcę kochać Ojca. Tylko jest mi źle i dlatego wrócę. I, a mimo to ojciec przyjmuje to. Gomer nawet takiej refleksji nie miała, a mimo to Ozeasz, Hoszea, Jezus sprzed siedmiuset lat, nim się narodził Jezus z Nazaretu, przyjmuje ją. Moja i twoja motywacja powrotu może być bardzo niska albo żadna. Ale On o nas walczy. On nas chce. Wybrał się. Poszedł do swojego ojca, syn marnotrawny. Jest napisane, że gdy był jeszcze daleko, dosłownie daleko, gdy był oddalony nawet, takie podwojenie, żeby wzmocnić, zintensyfikować ten dystans między ojcem a nim, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go.
Wzruszył się głęboko i ucałował go. Ojciec syna marnotrawnego, widząc go z najodleglejszego daleka nadchodzącego, najpierw wzruszył się głęboko. A czym się wzruszył? Cnotami? Zasługami swego syna? Wręcz przeciwnie. Widział katastrofalny stan swego syna. Widział jego niską motywację powrotu. Jego serce doznało wewnętrznego rozczulenia. W jego sercu wybuchło miłosierdzie, jak nie dający się zatrzymać potop. Wybiegł naprzeciw syna i rzucił mu się na szyję. Nie jest to jedynie wzruszająca scena, jakaś sentymentalna, lecz wstrząsający i zaskakujący gest. A co jest tutaj zaskakującego? Henri Calderali, biskup Nazaretu, komentując tą scenę, mówi tak. Wśród ludzi wschodu ojciec nigdy nie wybiega naprzeciw synowi. Nawet jeśli syn powraca okryty chwałą, uhonorowany dyplomami, przyjeżdża z Oksfordu, nigdy ojciec nie wyjdzie naprzeciw synowi. Byłoby to niegodne jego roli głowy rodziny. Najwyżej będzie wypatrywał przez okno tak, żeby syn nie widział, że on wypatruje. Powita go siedząc w fotelu, wyciągnie rękę, aby syn ją ucałował. Wstanie, uściśnie go i dopiero wtedy zapyta, jak się syn miewa. Matka? Owszem, może wybiegnie mu na spotkanie, ale ojciec nigdy. W naszej mentalności jest to nie do pomyślenia, mówi biskup Calderali. Zachowanie więc ojca w tej przypowieści wzruszonego głęboko nas także wzrusza, naprawdę nie mniej głęboko. To przeobraża nasze wyobrażenie o ojcostwie Boga. Zachował się jak matka, więcej, dalej poszedł z tym wszystkim. Przekroczył wszelkie normy, przekroczył wszelkie przykazania, wzniósł się po prostu ponad nie. I granice, byleby tylko ułaskawić syna, nawet nie patrzył na jego niską motywację powrotu. Byleby tylko ten syn wrócił i udowodnić mu, że żadne normy tradycji nie są tak ważne jak on sam. Ani syn, ani ojciec nie manifestowali już żadnego, nawet najmniejszego odruchu dumy. Największą przeszkodą do uświęcenia jest bowiem pycha duchowa. I historia powtarza się od wieków. Niestety powtarza się też w naszym losie, ale nasz Pan czeka na chwilę, w której człowiek zapragnie pragnąć Go kochać naprawdę. A kochać Go i mieszkać w Jego domu, to mieć dostęp do miłości Jego Ojca. W domu Ojca jest mieszkań wiele. Jezus powiedział do Filipa tak: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałaś? Kto mnie widzi, widzi mego Ojca. Gdy ten zapragnął zobaczyć Ojca, pytał: pokaż nam Twojego Ojca, to nam wystarczy.
Użyte w tym miejscu słowo wystarczy w języku greckim harkeo oznacza w pierwszym znaczeniu odparcie śmierci, powstrzymanie śmierci. Dopiero w dalszym znaczeniu oznacza stan zadowolenia, że to nam wystarczy, nie? Właśnie to ma sens. Widzieć Ojca w Jezusie to doprawdy odparcie śmierci. To nam wystarczy. Czy czujesz to w sercu, że będąc przed Najświętszym Sakramentem na adoracji, że będąc na Eucharystii, że będąc w modlitwie, że będąc przy Biblii, że to ci wystarczy? Że nikt cię tak nie zadowoli jak On. Czy też myślisz sobie tak, że inna miłość, jakakolwiek inna, byleby tylko nie miłość Boga, to mi wystarczy. Czy Bóg jest dla ciebie nudny czy fascynujący? Tak szczerze przyznaj się w sercu, bo to jest początek twojej historii odejścia, dna, bagna, łajna albo uwznioślenia twojego życia. Od tej szczerej odpowiedzi teraz zależy być może twoje następne kilkadziesiąt lat. Czy Bóg jest dla ciebie nudny, czy jest fascynujący? Bo historia grzechu zaczyna się od tego, co jest głęboko w twoim sercu, od tego pragnienia. Czego pragniesz? Kogo bardziej pragniesz? Gomer przez, Gomer przez wiele lat żyła z Ozeaszem, urodziła mu troje dzieci, puściła go. Twój mąż, twoja żona być może cię opuścili po dwudziestu, piętnastu latach. Zdziwiło cię to. Masz za sobą depresję. Ktoś inny tutaj siedzi i myśli sobie, muszę się ożenić, muszę wyjść za mąż, to jest mi coś, co mi wystarczy. Czy to ci naprawdę wystarczy?